Dobra, siemano wszystkim, ja jestem Gorn, a to jest piąty odcinek naszej serii Zagrajmy w Gothic trzy, no i dobra. Dzisiaj wyruszamy wykonywać zadania dla Cape Dun. Ogólnie wziąłem już ten mieczyk. Lepszym, okej. Czekam na przeciwnika.
Chcesz wa- zmierzysz, wej.
Yy, czy my tego nie robiliśmy? Dobra, zróbmy to jeszcze raz. Czy ja tego czasem nie zrobiłem? O cholera. Jop. Dobra. Ja tego nie zrobiłem czasem. No ale okej, jeszcze raz powalczmy z nim. Cholera, dobra, i tak już wygraliśmy. Ale chodźmy po ten mieczyk.
Powinien był wiedzieć.
Wy... Dost...
Chyba nie zapisałem gry, tak mi się wydaje. I dobra, yy, mamy nowy mieczyk, tak. I potrzebujemy dwadzieścia siły. A już pogadajmy z tym ziomalem, poczekajmy. Dobra, to w tym odcinku będziemy robić zadania zewnętrzne. Yy, Cape Dun, okej, nie wewnątrz. Eee, oje. Rosół byś ugotowała, a nie mordę piłowała.
Gdyby to było takie łatwe.
Ziomale, ziomale. Yy, co ja mam w ogóle zrobić?
Naprawdę?
Zaczekajcie. Pl- plan na dzisiaj. Zabij głodne wilki. Okej. Zabierz ziomalka Hareka. Do Gamala.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Mhm. Swego Jensa. Dobra, lecznicze. Paczkę z bronią dla Pila. Dostarcz Urkasowi jego towary.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Okej. Okej, dobra. Prościutkie zadanie dzisiaj zrobimy. O, ile mam paczek z bronią? Powiedzcie mi, ziomki. Dwie. Więc potrzebujemy jeszcze jednej.
Słowa.
Nie ma czasem może tu gdzieś w domu? Nie, raczej nie. Dobra, więc chodźmy. Co my dzisiaj mamy zrobić? Czekajcie, może z nim pogadamy?
Lepiej daj mi spokój.
Nie, raczej nie. Dobra, o, troszeczkę lagi. Uuu. Tnie. Rosół, czekajcie. Co by tu teraz? Dajmy pierw Basi- Basirowi, czy jak to on tam miał nick? Esil. Yy, oto zioła lecznicze.
Oto...
Tak, naprawdę mi się przydadzą.
Mam już pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent reputacji w Cape Dun. Dobra. Beczka z wodą. Przydałby mi się paczka z bronią, ale wiem gdzie będzie. Gamal.
Czego chcesz?
Chodźmy pierw po jego niewolnika, który znajduje się na lewo. To jest proste zadanie, które składa się z tego, żeby pójść tylko tutaj, do góry. Ale pierwsi, pierwsze osoby, o, pierwsze osoby, co zaczynają, to mogą mieć z tym problemy, ale to proszę iść w las, to nie może być trudne.
Co? Kto? Czego chcesz? Odejdź!
Ziomuś, spokojnie, a co ty tu robisz?
A co?
Spokojnie, kolego. Szukam ziół.
Ziół, tak? Znalazłeś coś ciekawego?
Jas, pewnie nie masz przy sobie.
Nie.
Szkoda, więc chyba będę się musiał...
Jaki ziomuś, mięso dla Hareka.
I to...
Dobra, to jest, to jest...
Na...
Nie możesz na zielarza. Zabiorę się do Gambla.
A, poroz...
Pójdź za mną.
Dobra, ziomuś, chodź, no tu, ziomusiek. Ziomuś, idziesz? Dobra. Chodź, najpierw oddamy go y, temu Gamalowi. Będziemy mieć chyba reputację tylko u asasynów, nie będziemy mieć... O, wilcza skóra. Chyba nie będziemy mieć reputacji... O, wilcza skóra, nie będziemy mieć... O, jeszcze jedno. Nie będziemy mieć chyba reputacji u mm, buntowników, u... w Cape Dun, ale zobaczmy. U asasynów zawsze się przyda, jak będziemy iść.
A, mój...
O.
Bro... A z tobą.
U asasynów, jak widzicie. Zaczekajcie. Mapka. To się nazywa... Jak to się gówno nazywa? Serio, nie wiem. Nordmar, Myrtana i jak? Naprawdę nie pamiętam.
Schowaj broń,
Spokojnie, ziomuś. Sobie zapiszę giereczkę i już ci daję spokój, nie? Dobra, dajemy, idziemy po tej wilki głodne. On, pamiętam zawsze jak miał problemy z tym zdaniem i ostatnie zawsze tu były. Taki zawsze peszek. Jeszcze raz, dwa razy zrobię. Zapomniałem sobie upiec mięsa, ale to już nie będziemy się uwalać w tym odcinku. Chodźmy na głodnej wilki, otrzymamy, widzicie? Dowalimy je. Uuu, prawie. No i... Uuu, H P bierze ile? Nice. Jeb, dostał. Jaki headshot na ryj, nie? Normalnie. Jeb. U, u. O kurwa. Jaki koleś. Ja nie mogę. Serio? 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 Zabiły mi głodne wilki. Ludzie. Jak ja się wytłumaczę z tego? Mm. Dobra. To był peszek pierwszy. Zobaczmy teraz. Będzie próba druga, ja. Tak, to jest bug w Gothicu trzy, że polega na tym, że po prostu jak wilk głodny ciebie złapie, to kurwa, macie przejebany już. Taka prawda. On będzie was tak to tak, tak będzie lagować, tak będzie was atakować. To jest chora gra moim zdaniem, pod tym względem technicznym. O, głowa. No dotknij go! Kurcze. No. No i wreszcie zabita, tak. Wystarczy pomyśleć głową, nie dupą. Zobacz, chodzi, to jest ironia jakby coś. Nie, nie mam zamiaru tu nikogo obrazić. Oj, tu mamy skrzynki. A i nauczymy się jeszcze otwierania tych skrzyń.
Złamany.
Kuferek. To można otworzyć wytrychem. Złamany. No to gdzie... O, i teraz jest otwarty.
Zapomniałem się nauczyć dwadzieścia siły, żeby nosić broń, którą wygraliśmy. Ale to już dajmy sobie siana z tym. Powiem wam, że możemy iść już po te paczki. Chodźmy do miasta. Najpierw. Ta, chodźmy do miasta najpierw. Bo idziemy po tego ziomka, żeby nam pomógł yy, w zabijaniu tych bandytów. Dobra, to chodźmy. Pójdziemy spać do Gamala, ziomuś nas tam yy, zakwateruje. A, Gamal. Jesteś ziomek, jesteś, jesteś ziomal. Mam nad strażnika, zobaczcie sobie. Strażnik mnie tu będzie... O, śpi do poranka. O! I wypoczęty bezik idzie. Do? Do kogo? Idzie do chyba Cyrusa, czy jako tam ma na imię. Nie, ten co nam pomoże zabić tych... Y, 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 jak się... Y, tych bandytów, którzy zabrali te skrzynki od Urkusa. Urkusa, Urkasa. Tak. Cyrus, chodź.
W porządku.
Zapolujmy na bandytów. Ale nie na Ortedze teraz nie, ziomuś. Ortegą sobie potem poradzimy. Zaczekajcie. Ten nas nauczy otwierania tych... Mm, wytry... Yy, już muszę gdzie jest? Zamku. Wiecie co? Bardziej bym wolał najpierw tej siły nauczyć. Ile mamy w ogóle hajsu? tysiąc osiemset trzydzieści trzy. Hmm. Troszeczkę mało wam powiem. Chodźmy sprzedać parę tych towarów u Dekarda. Już swoje towary. Ta. By się przydało to wszystko posprzedawać. Kurczę. Mało hajsu mamy coś, bo kupiliśmy tą zbroję. To dwadzieścia siły by się przydało. Jak nie patrzeć na to. Na to tym kątem popatrzeć, żeby nam się to przydało, tak? dwadzieścia siły piechotą nie chodzi, a nam potrzebna jest po prostu siła. Uuu, o, to. O. No już złoto. I dziękuję, ziomeczek. Parowanie tarczą. Mm, nie wiem, czego się nauczyć. Chyba parowanie tarczą się nauczę. Ta. Ej, idzie ten kolega?
Podobno jesteś teraz Fate...
Idziesz, ziomuś. Yy, na Ortegę zapolejemy w kolejnym odcinku. Pierw zrobimy zdania dla... O.
W czym problem?
O, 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 o.
Gdzie?
Ziomuś, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Możli... Le...
Ja wszystko wiem. Dobra. Nic nie będę mówić. Ja jestem za buntowniczkami. Toporem bojowym lepiej uczyć toporem ciężkim kuszy.
Nie jesteś na to gotowy.
Nóż mnie parować.
Dalej. Dobrze.
Brak ci dwadzieścia siły, tak, dobra. Dobra.
Naucz mnie.
D ta, och, a.
Dobra.
I patrzcie teraz. Mam teraz to i to. Yy, okej. Uuu, ile jeszcze mamy punkciczków? Przecież to nam chuja dało. Znaczy to nam chuja wzięło, znaczy. Na, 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 na. I? Jest. Mamy. Bardzo dobrze, ziomale. Chodźmy się nauczyć jeszcze wytrychów. Mhm. Mam tyle hajsu? Mam. Chodźmy się tych wytrychów nauczyć. Otwieranie tych ciężkich zamków. To się nam przyda bardzo, bardzo, bardzo. Dobra, to z tym mikrofonem poprawię. Naucz mnie czegoś o złodziejstwie. Czego ty nie możesz, chłopie, nauczyć o złodziejstwie? Czego? Yy... Kurwa. Tak.
Naucz.
I tak. I... Zamki. No i ziomuś, wszystko już umiem. Ziomuś, idziemy. Chodź tu, idziemy na, na bandytów zapolować. Którzy znajdują się na tam takiej wysepce. Ja wam pokażę zaraz. Chodźcie, ziomusie, ja jestem pra-gracz. Rozwalę wszystkich. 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 Dobra, chodź. Chodź ta. Od razu zapalimy na głodne wilki. Tak, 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 właśnie tak. U, Jamesowi jeszcze oddamy te... Hmm, te skóry.
Proszę.
Żeby było trochę doświadczenia za to. O, masz. O, jakie lagi mam teraz. Dobra. Chodź. O, dla Cape Dun. Obczajcie sobie. Dostałem. Więc się to bardzo pocało. Chodź, ziomuś. One żyją? Nie, one nie żyją. I tam do, zaraz zobaczycie, gdzie znajdują się ci bandyci, którzy ukradli paczki Urkasowi. Ale, ale ten y, najemnik mówił o innych. Z, y, o Ortedze. Nie wiem, gdzie się znajduje, ale tam jest ich. Tam jest w trzy dupy tych bandytów. A, to nie. Czekajcie, jak to się w ogóle paruje? Mhm. Dobra. Patrzcie na hita leci. Taką mam w łapie, taką. Pierwsze zapolujemy na tych bandytów, co ukradli paczki. Ale chyba w kolejnym zaatakujemy Ortegę. Ale jeszcze zobaczymy, jak pójdzie z tymi zadaniami tutaj.
Bo jeszcze nie będę przejmować Cape Dun, pierw będę Zatoki Ortegę, żeby Cyrus mi pomógł, tak? On będzie robił za mięso arbaty. No sorry Cyrus, ale tak wypada. I tutaj będą ci porywacze. Zaczekajcie, zapiszę sobie. Wypadałoby, tak? Tak ziomuś, tak. U, tu się znajdujecie. Patrzcie. Kurwa. Patrzcie. Jeb go. I patrzcie teraz. Jeb. Jeb. Pas zginął. Ty nobie. Ej, ale dostał. Ostatni został.
Pokazałeś nadal żądny.
Który? Bandyta. To jest Cyrus. To to był tylko ten koleś. Tylko tylu ich było. A ja myślałem, że to będzie jakaś walka na śmierć i życie, ludzie. Dobra. Mamy już te... I to będą towary, zaczekajcie. Wszystko się przydało. O, dostawa towarów. Paczka z bronią będzie? Nie ma paczki z bronią, really. Nie ma paczki z bronią. Kurwo. To zjebałem. Jest! O! O to mi chodziło. Dobra, paczki z bronią. Chodźmy na te głodne wilki teraz. I chyba będziemy mogli już pogadać z tym ziomusiem. Urkasem. Mamy już wszystko. Tak. Nawet chyba nie muszę zabijać głodnych wilków. Popatrzcie, już mam towary. Tylko towary. Mm. To nie, to muszę zabić te wilki jeszcze. Aha. Dobra. To zaraz się nimi zajmiemy. Dobra. Sędziomuś jest, idziesz. Chodź. Guziec. Nie, świn, świniopas. Świnka. Pych, pych. Dobra, chodźmy dalej. Wyciągnę łuk. Tu ich nie będzie. W tamtą stronę będą. Yeah, bitch. I gdzie tu są wilki? Powiedzcie mi, ziomale, gdzie tu są wilki? Nie lubię przez całe biegać, skakać. Skokać! Jak to brzmiało w ogóle?
Tu nie będzie wilków. Są, tu są. Zapiszę tylko, żeby po prostu był zapis, żebyśmy nie zginęli. A na temat... O kurwa. Ziomuś. Ło.
Pokazałeś mu.
No i widzicie, nie lubię tego, nie lubię tego strasznie.
Tobie już podziękujemy, paskudo.
No i zabite. siedemdziesiąt pięć procent, zobaczcie. I już mogę iść do tego ziomusia, e, przywódcy Cape Dun. Już mam wszystkie misje zrobione w Cape Dun. O, jak miło. Tak. Możesz wracać. Wracaj. Dobra, biegnijmy. Biegnijmy. Tak, tak. Dobra. Taka moc, taka moc jest, jak widzicie.
Uważaj na... Mamy oko na wszystko.
Taka moc! Silas, siemaneczko ziomusiu. Co tam u ciebie? Dobra.
Łowca drzew.
To lecimy oddać zadanie.
Orko.
Owszem, może udaj.
Dobra. Są już?
Stać! Ani!
Ja do Uruka.
Mogę...
Możesz wejść.
U.
To ty jesteś tą morą, która tak bardzo się przysłużyła naszemu miastu.
Okej. Okej.
Moi wojownicy o tobie mówią.
Mam nadzieję, że nic złego.
Szanują cię. Mnie to wystarczy.
Trudno.
Przywódcy mamy... Nie.
Co jeszcze możesz mi powiedzieć o Xardasie?
Gdy do nas przybył, prawie przegraliśmy pod Faring.
Okej.
Wtedy jednak odebrał Moro. Nasz drugi atak na Faring sprawił, że zamek zamienił się w rzeźnię.
Jakie dokładnie zadanie ci wyznaczono?
Usiłuję wypędzić buntowników z regionu nadbrzeżnego. Są wszędzie. Nawet w tym mieście. Nie udało mi się jeszcze od... Niewolnicy... O... Bez...
Co?
Cie...
Opowiesz?
Pa... O...
Takie pierdoły, żeby zniszczył Faring. Ale tego nie zrobię, bo chcę, jestem za buntownikami. Nie, tego nie będę mówić. Chodźmy teraz do Wenzela, tego paladyna, który znajduje się w latarni morskiej. I po tym rozmowie z Wenzelem porozmawiamy, pójdziemy może zabić Ortegę z Cyrusem, a potem wyzwolimy Cape Dun. To będzie taka właśnie filozofia. Na razie chodźmy tylko z nim pogadać.
Dobra. No i co?
C.
Chodźmy pewnie pogadać. Ziomuś. Chcę przejść.
Człowieku, czego chcesz?
O nie, tylko nie to, błagam.
Chcę przejść, możesz przejść. Zgubienie. Dobra, tu nikogo nie ma.
Aha, nie jesteś orkiem.
Węzeł.
Jak się tu dostałeś?
Kim?
Nazywam się Wenzel. Jestem paladynem. Pochod... Walczyłem tam co...
Co się wydarzyło w Monterze?
Pewnej nocy, tuż przed świtem, miasto otoczyli orkowie. I tyle tego było. Niemal połowę z nas zabito. Reszta tra...
Gdzie jest ta Montera?
Na północy.
Odzyskałem.
Dobra robota. Ten puchar trzeba zanieść magom ognia. Niestety.
Czemu ty jesteś więźniem, a nie niewolnikiem?
Jeden z ich łowców niewolników zaciągnął mnie tutaj i sprzed...
Będę poziom.
Od tej pory orkowie przychodzą tutaj codziennie i mnie przed... Chcą, abym zdradził im po...
Co wiesz o...
Redok to jedyne na całym wybrzeżu schronienie. Pierwej sczeznę niż po...
Gdzie jeszcze znajdę buntownik?
Wszędzie. U... Or...
Człowieku, czego chcesz?
Dobra. Uwolnij miasto, to jeszcze nie. To co, to może skończymy na tym odcinek.
Sam mógłbym ci.
Zrobiliśmy wszystkie zadania dla Cape Dun. Zaczekajcie. A, paczki jeszcze dla tego, dla Urkasa. Chodźmy oddać je. I na tym skończymy odcinek może. W kolejnym odcinku będziemy y, odbijać, będziemy zabijać Ortegę. Wiem, gdzie się znajduje ziomuś.
To chyba...
I będziemy wyzwalać mm, Redo, y, Cape Dun.
A co z...
dziesięć procent. Okej, to skończymy ten odcinek. To w końcu idziemy bić Ortegę i wyzwalamy miasto Cape Dun na razie.